Dzień dobry, witamy w programie Czas na Seniora. Dziś gościmy panią Krystynę z gminy Mosina. Nie od dziś wiemy, że polityka senioralna jest niezwykle istotna, społeczeństwo się starzeje i tutaj akty- należy aktywizować seniorów, a oni sami mają wiele różnych pomysłów. Z jakim pomysłem pani dziś do nas przychodzi, do naszego programu? Co państwo chcieliby zrobić w gminie Mosina?
Przede wszystkim zajęcia ruchowe dla seniorów. A to, to jest szeroki temat, bo myślę tak, takie pod, podpunkty. Wycieczki piesze, takie właściwie spacery po okolicy i po samej Mosinie też. Bo to są bardzo ładne ścieżki, takie oznaczone i nieoznaczone, ale można sobie z nimi spacerować. Bo oczywiście seniorzy są w różnym wieku i, i nie każdy może z tego skorzystać, bo jak, no jak się czuje na siłach. W każdym razie uważam, że to, to takie coś to by było potrzebne. A poza tym jeszcze mogą być wycieczki autokarowe. No i nie tylko autokarowe, ale to już, to już są finanse dużo większe wtedy. I jeszcze myślałam o tym, że gdyby zorganizować jakieś takie kursy tańca towarzyskiego dla seniorów, kursy tańca towarzyskiego, to jest, to jest też dla zdrowia. A tańczyć to prawie, że chyba wszyscy lubią.
Tak, tutaj się, zgadzam się, ale może skupmy się na tej jednej inicjatywie. Wspomniała Pani zajęcia ruchowe, w co można włączyć i spacery, i taniec. I jak Pani myśli, jak dokładnie można by to osiągnąć? Czy, byś, czy można może jakieś taki, takie warsztaty zorganizować, czy to miały być jakieś karnety i kto by mógł to też zorganizować dla seniorów w gminie?
No kto to mi trudno powiedzieć kto, ale jakby to miało być zorganizowane, to sobie wyobrażam, bo seniorzy jak sami wyruszą w trasę, no to jest może niebezpiecznie. Musiałby być ktoś, jakiś przewodnik, pilot, czy ktoś, kto pójdzie, zna okolice, no i, i, i szczęśliwie wrócą wszyscy z powrotem. A to nie może być tak, tak, tak na dziko zorganizowane.
Dokładnie.
Nie?
Mhm.
A jeszcze taki myśl, druga taka propozycja, żeby zorganizować kurs języka jakiegoś obcego.
Mhm.
Bo jeżeli by doszło do tego, że będą wyjazdy zagraniczne, to ten język się bardzo przyda. W tej chwili najbardziej popularny jest angielski.
Zgadza się tak.
Angielski, no ewentualnie jakiś inny, to to już do wyboru byłoby. Zależy, w jakim kierunku by były te wyjazdy.
Mhm. Dobrze, czyli to wszystko by się ze sobą wiązało, zajęcia ruchowe, nauka języka, a potem wyruszamy w jakąś podróż, gdzie możemy wykorzystać te umiejętności, które zdobyliśmy.
No ja już się czuję tak na wycieczce, prawie że. <laughs>
<laughs> To tym bardziej tutaj mam nadzieję, że się wszystko uda zrealizować, ale też jeszcze takie pytanie na koniec. Czy wszyscy seniorzy tutaj są gotowi i chętni do podjęcia tych, tych, tych działań?
No wszyscy to nie, nie wyobrażam sobie, że wszyscy, bo to zależy od, od różnych warunków, od zdrowia przede wszystkim. Poza tym na pewno jakieś koszty trzeba będzie ponieść. Na, ta, na przypuśćmy, na wycieczkę jakąś kilkudniową.
Chyba że dofinansowanie by się udało tutaj pozyskać, nie?
No i na to bardzo liczymy.
Czyli tutaj być może gmina mogłaby się wykazać i, i coś dla Państwa pozyskać, także
Mm, to ja prawie, że jestem pewna.
to trzymamy kciuki w takim razie i miejmy nadzieję, że uda się to zrealizować. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.